Ja w ogóle jestem osobą, która w przeszłości była bardzo otyłą osobą. Yy, Uważam, że powinnyśmy też zdjąć troszeczkę z, yy, z kobiet zwłaszcza to takie brzemię, że otyłość jest twoją winą.
Mhm. Tak, tak.
Powinnyśmy to powiedzieć, że otyłość jest chorobą. I ja to zawsze pacjentkom mówię. Jeżeli chorujesz na serce, jeżeli masz, nie wiem, chorą trzustkę, jeżeli masz nowotwór albo złamaną nogę, to nie wyrzucasz sobie, że no oczywiście mogłaś się nie pośliznąć na tej śliskiej powierzchni czy coś takiego, ale jest to choroba i to akceptujemy.
Mhm.
Takiego przyzwolenia nadal nie ma wobec otyłości i wobec depresji w społeczeństwie.
Mhm. Tak, a zapominamy o tym, że styl życia to jest główna przyczyna większości chorób nowotworowych. Sorry, ale tak jest.
Tak.
Eee, cukrzycy, słuchaj, no cukrzyca, jakby pierwsza interwencja, jaką wdrażamy, jak rozpoznajemy, oczywiście typu drugiego, tak?
Mhm.
Eee, czy nadciśnienie tętnicze, to są zmiany stylu życia, nie farmakoterapia, no chyba że ktoś ma bardzo wysokie cukry, no ale to, to jest jasne, tak?
Tak, oczywiście.
I, I jakby tutaj nikt nie dyskryminuje tak osób z cukrzycą, które biorą insulinę czy leki, e, tak jak są dyskryminowane osoby z otyłością stosującą, stosujące farmakoterapię.
Mhm. Tak.